Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone. Widzimy się w ustaweczkach w sezonie 12 i kontynuujemy naszą przygodę w tej gierce. Ostatnio co skończyliśmy z wynikiem 4300 punktów ponad. Nie pamiętam, czym graliśmy poprzednio, ani jak poszła gierka w sumie. <laughs> Jakoś wypadło mi się to z głowy, więc mam nadzieję, że to była dobra gierka. Chociaż jeśli nie pamiętam, to różnie mogło być. Ale mam nadzieję, że teraz będzie jeszcze lepiej. Dobra, i zacznijmy, co mamy do wyboru. W turze ósmej odwiedź duży skok czasowy. I to jest spoko. Albo daj stronikowi boską tarczę. I to też było spoko, bo to chyba dawało na stałe. Ale myślę, że pójdziemy sobie pod ten skok czasowy, że to może być fajniejsze rozwiązanie. Ale zobaczymy. Pym, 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 pym. Ty, ty. Zobaczymy, co nam przeciwnik wybierze.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
I dobra, teraz tak, co my tu mamy do wyboru? Agonia 3-2, wzmacnianie murloków, tema odrodzenie, więc jeżeli on sobie coś rzuci, to nam się odrodzi, więc pozbawi się sporo życia. Ewentualnie tą agonię. Dobra, spróbujmy sobie pójść pod tą agonię. Tak, patrzę, czy mamy największe szanse, żeby wygrać kolejny pojedynek. Jeżeli będzie miał jakieś... Mamy tutaj nieumarłych w tej grze w ogóle? Nie mamy, czyli nie będzie miał nieumarłych, ale dam im odrodzenie, więc fajnie, abym miał stronnika, który ma tylko 1 HP. <laughs>
Powodzenia w walce!
Ale zobaczymy, co tam się mu wylosuje. No niestety, niestety nie ma. Ale miał jeden atak, zajebiście. <laughs> Remicik się udało zrobić. Ja się upewnię, czy nagrywam wszystko tylko.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Dobra, teoretycznie się nagrywa. I co? I teraz bym poszedł w poziom po prostu. A jakich mamy tu stronników w ogóle? Murloki, naga, piraci, smoki, żywiołaki. No ogólnie takie buildy, pod które nie lubię grać. Więc pewnie bym się skupiał coś nad żywiołakami, piratami, jeżeli będą przychodzić. No bo reszty stronników po prostu nie lubię. To już nie kwestia, że deklaruję coś od początku. Ale też patrzę pod kątem, co mi się podoba, co mi się nie podoba, jeżeli chodzi o styl grania.
Świetnie sobie radzisz.
No i tu niestety się nie udało.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
I teraz tak, mamy 5 golda. I zastanawiam się, co by sobie tu kupić. Co by sobie sprzedaż tego stronnika, czy masz monetę z karczmy. Okej. Kupiłbym chyba tego pirata. I wiecie co? Sprzedałbym tego stronnika, kupił żywiołaka, a tam <laughs> pirata bym rzucił, o tak.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich.
To zrobimy sobie taką roszadę stronników, że to może spoko, spoko wyjść. <clears throat>
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach. Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobra, i teraz tak, mamy 6 golda. Można było zrobić poziom. Ale co, mamy tego pirata, który kosztuje 3 i przy sprzedaży 3, więc jego i tak kupimy, bo nic na nim nie tracimy.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
I weźmiemy sobie... A weźmiemy sobie tego stronnika też. Dostaniemy prowokację +1 +1. Myślę, że na nią spoko to zarzucić. I co? I chyba sobie tak zostawimy teraz, jak to mamy.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną. Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Dobra, i teraz bym zrobił poziom, jak to przystało. I kupimy sobie tego drugiego żywiołaka.
Może nie jest to najsilniejszy
Dobra, jeżeli chodzi o żywiołaki, bo ja chciałem iść pod build, znaczy build, nie wiem, czy taki istnieje, ale chciałbym sobie spróbować. O właśnie, tego stronnika kupywać, czyli czwarty poziom musimy zdobyć, żeby po odświeżeniu karczmy tamtejszy prawy stronnik był plus 7, plus 7, żeby sobie nastakować to jak najbardziej.
Miałem do czynienia z ligą SUA. Okropne towarzystwo, ale zostawiają suche napiwki.
Plus tego, który pożera. I jeszcze jest ten stronnik, który daje wschodnie wiatry, czyli to jest to, tak, wschodnie wichry i jego, czyli piątkę musimy zdobyć. Fajnie było zdobyć piąty poziom. Głównie czwarty na sam początek i potem piąty.
Świetnie sobie radzisz.
No niestety. No niestety. Ale też nie jest tragicznie.
Witaj.
Dobra, pierwszy skok czasowy. Co my tutaj mamy? Raz na walkę, gdy zaatakuje i zniszczy stronnika, otrzymujesz nagrodę za trójkę. Niby spoko, ale nie przypadam chyba. Na koniec swojej tury otrzymujesz sprzedaj innego żywiołaka. A, czyli tego żywiołaka po prostu. Na koniec swojej tury otrzymujesz ten, a jego jak sprzedaję, to dostawałem tam jakiegoś innego. Dobra, nieważne. Mogę dać odrodzenie, albo po odświeżeniu karczmy zawsze oferowany jest dodatkowy zamrożony żywiołak. Spróbujmy to w takim razie.
Ponadczasowe widowisko.
I w sumie to moc specjalną w takim razie.
Na piaski czasu.
Może te dwie rzeczy sobie spróbujemy. I co? No mógłbym zrobić tą siódemkę. I chyba zrobimy tą siódemkę. I odświeżymy, przy okazji dostaniemy żywiołaka jakiegoś pewnego. Spoko. Czy jakoś zalokować? Myślę, że możemy mieć go zalokowanego, że to niczemu tutaj nie przeszkadza nic. Jego możemy sobie odświeżyć, znaczy odświeżyć, random, jak to się nazywa, dać mu odrodzenie, bo jest dość silny i chyba bym się nawet pokusił, żeby mu rzucić tą prowokację. Zawsze go trochę wzmocnimy i powinno być w porządku.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No i to mi się wydaje, że możemy przegrać. Możesz ty. Dzwoneczek. Dobra, oby się jak najwięcej tych wytradowało, no i zajebiście. No i już nic więcej nie wytradujemy, ale zostały te, co mają więcej HP, gwiazdek. 3, 6, 8. Tak, dostaliśmy poniżej limitu, 11 o 1 HP, no ale
Witaj ponownie.
nie fajnie, nie fajnie, bo odświeżymy karczmę.
Jak ci się wiedzie?
O, i to jest Gites. To jest Gites stronnik. Tak, kupimy tego żywiołaka, zobaczymy, co nam się wylosuje tutaj. No zatem tak nie przepadam chyba się zbytnio. To bym sprzedał, ale to niech będzie. Zaatakuj, zabiję stronnika, okej. Pociążę karczmy w tamtej grze i tak, i to bym też kupił. To się wydaje spoko. Odświeżymy. Dobra, i kupmy też tego. Sprzedam tego. Wystawmy. Myślę, że tego wzmocnimy, bo tego raczej nie będę chciał i tak. Zakupmy sobie to.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Odświeżymy za darmożkę. Kupmy monetkę. Odświeżymy za darmożkę jeszcze raz. I co ja mam zrobić? Czy ja go chcę? Nie, ale czekajcie, to... Nie zagrałem tego.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
No lipa. Powinienem go od razu zagrać. No to chyba znowu przegramy. Tak coś czuję tutaj. Na pewno to przegramy. <laughs> To nie kwestia czucia. Dobra, trzeba się tutaj przeorganizować trochę.
Pozwól się uzdrowić.
Co dostajemy? Wybierz tego stronnika, przez jego dokładną. Takie sam. Wybierz stronnika, przemień wszystkich stronników karczmy stronników jego rodzaju, zachowując... Okej. Wiecie co? Gdy sprzedasz tą kartę, otrzymasz jednego losowego stronnika, ulepsza się w każdej turze.
Czas na nikogo nie czeka.
Żeby nie będę mógł więcej mieć stronników siódmego poziomu, a żywiołaki nie mają już siódemki, tak? Bo była zablokowana.
Dlaczego tak zrobili? Jak dam wszystkie. Kurwa, dowolne. Tylko żywiołaki są zablokowane. To bez sensu.
Nieskończona możliwość.
No a to kupimy to złoto. Zwiększymy sobie te odsetki. Zagra żywiołka, daje mu boską tarczę do następnej tury. Otrzymuję dwa darmowe odświeżenia. Zróbmy poziom w sumie. I odświeżmy sobie raz.
Świetnie! Teraz będziesz przebierać w lepszych stronnikach.
Mamy to. To bym sprzedał, to bym sprzedał, to bym wystawił, to bym wystawił.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Odświeżmy raz. Temu od razu rzucę to. Zagram. A niepotrzebnie sobie kupiłem, tak szczerze. To bym sprzedał, wystawił to.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę. Jeszcze możesz to odkręcić.
Oj, zajebiście, że tamtego stronnika mamy. Tamtego też chcemy. A, jeszcze nam wyczyścił go. Niedobrze, niedobrze. O nie, taki niefart, że się odrodzi z iloma hapekami. O. 6, 11. Not good, moi drodzy, not good.
Pozwól się uzdrowić.
Dobra, co tutaj mamy? Odkryj trzech stronników swojego poziomu. Gdy zagrasz żywiołka, daj stronnikom karczmie plus 3, 2, plus 2 w tej grze. Gdy zagrasz żywiołka, otrzymuje plus 1 i ulepsza się. Daj stronikowi, a następnie podwój jego statystyki. Gdy przyzwiesz stronnika podczas walki, no nie, no takie...
Czas na nikogo nie czeka.
Dobra, weźmy to. A takie nijakie to wszystko trochę. I zróbmy teraz tak. To sprzedam, to wystawię, to sprzedam, to kupię i wystawię. Kupimy to. To sprzedamy. To wystawimy. Odświeżymy. To sprzedamy, to kupimy, to wystawię. To zagramy, to kupimy, odświeżymy. To wzmocnimy. To kupimy. To sprzedamy i to zagramy, to wystawimy. Okej. Okej. I teraz tak, mamy jeden gold. Coś mogę sprzedać. Tylko czy jest coś takiego, co ja bym chciał sprzedać? 1, 2. Mógłbym to, to i kupić tego, nie? Chyba to będzie najlepsze rozwiązanie. Zróbmy tak.
Tak. I tak. Jeżeli chodzi o odrodzenie, no to jakie mam szanse na wygraną? To jest dobre pytanie. Ustawmy sobie to może tak. Nie wiem, komu dać odrodzenie, bo no jemu bym dać, żeby stakować tam sobie tamtą kartę. Ale to nie jest główny cel w tym momencie. Mógłbym temu dać, bo w tym momencie ten główny cel to jest wygrana. I chyba bym tego wzmocnił, wiecie? Albo tego. Dobra, wzmocnijmy tego na razie. Znaczy wzmocnijmy, po prostu dajmy mu odrodzenie. I zobaczymy, jak tam kolega będzie. On ma co trzeci poziom, więc on powinien mieć słaby stronników. Wbrew pozorom powinien mieć słaby stronników. Co powinno znaczyć, że nam się uda tutaj wygrać, ale kto wie, żebym się nie przeliczył.
Ciągle masz szansę.
Wydaje mi się, że nie ma najmocniejszych. No i że nam się powinno tutaj powieść wszystko. Dobra, ten też nam będzie ładnie stakował stronników w karczmie tak naprawdę. Więc głównie nasz build będzie teraz się opierał na tym, żeby kupować i sprzedawać. Żeby kupować i sprzedawać.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Teraz tak robimy. Hopsia. To kupimy, to możemy się pozbyć, to zagrywamy. I możemy się pozbyć. Odświeżamy. Tu widzę, coraz mocniejsi nam przychodzą. To zagrywamy. I tego się możemy pozbyć. To sobie zagramy. Odświeżamy. To zagramy.
Solidny, strategiczny wybór.
Tutaj cyk. To możemy sprzedać. Tego żywiołaka oczywiście też możemy sprzedać. To możemy sobie zagrać. Myślę, że nawet tego możemy sprzedać już. Tego sobie zagrać. To sobie gdzieś tam rzucę, to sobie kupimy, zagramy.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Okej. To musi zostać, więc 52, czyli jednak to sprzedamy. Kupimy tego i zagramy. Tu sobie walniemy cyk.
Jeszcze lepiej.
Dobrze kombinujesz.
Odświeżmy, bo wiecie, zobaczymy, co nam przyjdzie. Czy nam się na przykład jakaś trójka nie chciała zrobić? Nie. To ja bym sprzedał. No, sprzedamy to.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
To wystawimy. Brakuje mi jednego golda. No trudno. I odrodzenie bym rzucił. Rzuciłbym na tego. Ma najwięcej ataku.
Jeszcze możesz to odkręcić.
O, tutaj trochę brakło obrażeń. No dobra, ale tak to na spokojnie to wygramy. Jest pierwszym typkiem. On dobrze rozdaje tutaj obrażenia, widzę.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Niestety. No i tak, to kupimy. Jeżeli o to chodzi, to zagramy na tego.
Dobrze kombinujesz.
No, go będziemy chcieli trzymać, więc dopakujmy sobie go. Do sprzedaży otrzymać żywiołaka 3-3. Czy to ma sens? To by nam wzmocniło też jakąś kartę jedną. Dobra, kupmy sobie to na razie. To bym sprzedał, to wystawił póki co. Tak, to nam wzmacnia też, że ten oferuje mocniejszych. To też bym zagrał. Sprzedałbym tego i wystawimy. Oczywiście to tak samo. I co? To do sprzedania, do kupienia. To do kupienia. To do sprzedania, to wystawiamy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Czy prowokację na kogoś chcemy używać? Chyba nie ma tutaj potrzeby. To sobie oczywiście zagramy, to sobie kupię i zagramy.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Jeżeli chodzi o odrodzenie, no to tu bym dał jemu dla bezpieczeństwa. Więc sobie go walniemy gdzieś tutaj do tych słabszych stronników. Jest pod żywiołaki. No zobaczymy, jak tam pójdzie. Zobaczymy.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Okej, no ten ma... Okej, on ma po prostu furię. Więc nie ma tu nic więcej. Ta trucizna się w miarę spoko, spoko okej, on się przyzywa 6-1 bez wszystkich bonusów. Więc nie ma sensu. O, remis? Remis niestety. Szkoda. Liczyłem, że mu walniemy w obrażenia. Znaczy dobrze, że wygraliśmy po prostu, nie? Ale liczyłem na coś innego troszkę.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Tak, no i tego bym też kupił w sumie, żeby po prostu stakować sobie tamte karty.
Solidny, strategiczny wybór.
To bym sprzedał. Tu od razu dostaniemy kolejnego żywiołaka, którego też sprzedamy. Walniemy sobie tego oczywiście. Tego kupimy. Kolejna furia. Odświeżamy. A ciekawe, czy jest jakaś szóstka, która by nas interesowała z żywiołaków, bo ja tak nie robię tego poziomu, żeby skupić się, wiecie, na tym. Na koniec swojej tury otrzymujesz, to byłaby dobra szóstka. Może warto zrobić poziom. Dobra, spróbujmy zrobić poziom.
No i teraz interes ruszy jak z kopyta.
I tak, i tak, i tak, i tak, i tak. Tego bym sprzedał. Tego możemy oczywiście wystawić. To bym zakupił. To bym sprzedał.
Też mi się nie podoba.
No, wystawiłbym tego.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Odświeżmy sobie. I mamy tego żywiołaka. I ja bym go chciał. Ale żeby go kupić, to musimy sprzedać. No, myślę, że sprzedamy to. Kupimy tego. I sobie go tu walniemy. Jeżeli chodzi o odrodzenie, chyba tutaj nie ma żadnego takiego stronnika, któremu warto coś dać, więc rzucimy temu, bo ma najwięcej HP-ków. No i ta lawina nam się przyda, bo będziemy od razu, wiesz, sprzedawać stronników, a będziemy boostować żywiołaka tymi statystykami. Mogłem to zrobić wcześniej. Zgadza się. Byłoby to dla mnie lepszym rozwiązaniem, bo byśmy mieli już wystakowane bardziej jakiegoś jednego konkretnego stronnika tymi HP-kami.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
No ale trudno, no nie zrobiłem tego wcześniej. Aj, ten dżin nieszczęsny w tamtym miejscu się pojawił. Mam nadzieję, że się dobrze wytradujemy. Aha, już widzę, że to ciężko. Kurde, odpadniemy.
Jakby tego najpierw było zniszczyć. Ja pierdzielę, taka dobra gierka, taka dobra gierka i tak się skończyło. Szóstym miejscem. Ajajajajaj. No cóż, no cóż. Następnym razem pójdzie lepiej. Ale te żywiołaki, no fajnie działają. Myślę, że pod żywiołaki mogę sobie chodzić, bo się przyjemnie pod nie gra. I cóż, ja wam dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, subowania, lajkowania i widzimy się w następnym odcinku z Hearthstone'a. Na razie.